Za nami 15. Ogólnopolski i 5. Międzynarodowy Festiwal Filmów Amatorskich imienia Leona Wojtali w Bieruniu. I po raz 15, a tak naprawdę od 31 lat, 31 lat temu powstał i powstał w gronie filmowców, amatorów, filmowców, którzy kochają tego rodzaju sztukę i zakotwili pierwotnie w bieruńskim Karliku. Tam przez wiele, wiele lat pod auspicjami kopalni ten festiwal się odbywał i dobrze, że nie umarł. Nie umarł dzięki takim ludziom jak m.in. Wojciech Wikarek czy Mariusz Śliwiński, którzy ten festiwal reaktywowali i po wielu, wielu latach ten festiwal wrócił i co 2 lata w Bieruniu się odbywa. No i cóż powiedzieć, jestem przeszczęśliwy, przeszczęśliwy dlatego, że tak, spotkałem tutaj wielu ludzi, wchodząc, rozmawiając z wieloma ludźmi, którzy byli od początku na tym festiwalu, mówią, spotykamy się ze swoimi przyjaciółmi, znajomymi, których nie widzieliśmy czasem 2 lata, a czasem i więcej. Rozmawiamy o tym, nie tylko o tym, co się w świecie filmu amatorskiego działo, ale przede wszystkim, co się u nich działo, w ich rodzinach. To jest taka jedna wielka filmowa rodzina. Do tego świetne jury z panem Krzysztofem Majchrzakiem na czele, świetne produkcje, które trafiają na tą część konkursową. Zresztą było widać nawet po tym filmie finałowym, a zapraszam wszystkich na filmy konkursowe, które będą wyświetlane już w Bieruńskim Ośrodku Kultury niedługo, bo od 18 października. Do tego jeszcze wszystkie inicjatywy towarzyszące, czyli wystawa na rynku i tydzień temu dokładnie konkurs muzyczny, festiwal, taki mini festiwal muzyczny, gdzie dzisiaj laureaci tego festiwalu zespół Loving in the Name z Bydgoszczy wystąpił i zagrał dla nas świetną, energetyczną, rockową muzykę z młodymi ludźmi jako wokalistkami. Zachwyceni są Bieruniem, zachwyceni są tym festiwalem, ale przede wszystkim to jest kawał amatorskiego filmu, który na stałe w Bieruniu już zagościł i mam nadzieję nigdy go nie opuści.